Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie po długiej przerwie, ale mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Jeszcze jestem nie do końca ogarnięta ze wszystkim i podejrzewam, że jeszcze długo nie będę, ale dziś przychodzę do Was z krótkimi czytaniami tygodniowymi dla poszczególnych znaków zodiaku. Mam nadzieję, że te czytania w czymś Wam pomogą i na coś wam tam, Was tam naprowadzą. Kochani, zaczynamy od, standardowo od raka, bo ma urodziny w tym miesiącu i potem po kolei wszystkie znaki zodiaku. Do zobaczenia za chwilkę. Pa, pa. Dzień dobry kochani, witam wszystkie ryby na kanale Kota w Pierniku i zapraszam Was do czytania z kart Tarota na nadchodzący tydzień. Tydzień oczywiście podam w opisie, jaki to jest tydzień, czyli ten najbliższy, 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 bo dziś chyba mamy dziesiątego lipca, o, nie wiem, bo już się pogubiłam <laughs> przez tą przeprowadzkę, ale dobra, nieważne. W każdym razie opiszę Wam, yy, jakiego tygodnia te karty dotyczą. Karty yy, rozłożone, rozkładzik zrobiony i zobaczmy, co też karty chcą powiedzieć rybom na, na ten tydzień. Trzy denary i dziewiątka mieczy. Hmm. Kochani, y, bardzo będziecie zapracowani w tym tygodniu, konkretni, y, będziecie cierpliwi bardzo, ale i też y, ten tydzień może być dość stresujący. Y, może być też tak, kochani, że dużo obowiązków może Was przytłoczyć i ten stres Was w pewien sposób obezwładni. Yy, ale też możecie wyolbrzymiać jakieś problemy związane z pracą, z nawałem. Yy, wiecie co? Wy w tym tygodniu możecie być yy, osobami dobrze radzącymi sobie z przeciwnościami, więc ta dziewiątka mieczy nie do końca tak yy, tutaj może na Was działać obezwładniająco, tak stresująco. Ale wiecie co? Jeśli już mówimy o tej dziewiątce mieczy, to tutaj, tak jak powiedziałam, wyolbrzymianie tych problemów związanych z pracą i pisanie najgorszych scenariuszy sobie w umyśle. Takie napięcie. Ale y, też możecie mieć mało czasu na przyjemności y, własne, takie dla siebie tylko i wyłącznie, bo dużo będzie tutaj pracy i dużo będzie takich sytuacji, w których zetkniecie się ze stresem, zetkniecie się z czymś, co może Was poniekąd przerastać, ale pamiętajcie, że to jest tylko w głowie. <clears throat> Znowu mam chrypę, przepraszam.
Co w pracy? No zobaczmy. Królowa buław. Energia do pracy. Więc takie nawet wyrywanie się do niej. Wiecie co? A może ta praca jest dla Was poniekąd, w tym tygodniu będzie dla Was poniekąd ucieczką od jakichś problemów. Zobaczmy, co w uczuciach. Dziesiątka mieczy. To by na to wyglądało, że ucieczka od problemów y, uczuciowych, takich typowo y, emocjonalnych, prywatnych. Może tak jest, że rzucacie się tutaj w wir pracy. Yy, chyba ten stres i ciągła praca rozwalają Wam życie uczuciowe albo emocjonalne. Przekreś- przekreślacie tutaj jakąś wspólną przyszłość z kimś. Yy, nie chcecie słyszeć o jakichś planach, yy, ale to też może być koniec toksycznego jakiegoś związku, jeśli w takim jesteście. Yy, tutaj też może być yy, czas taki, w którym wypaliły się w Was uczucia i pozbyliście się wszelkich złudzeń co do Waszych partnerów i dlatego rzucacie się w pracę. Uciekacie w ten sposób od tych emocjonalnych problemów, od tych stresów, które są związane właśnie z, z Waszym życiem uczuciowym, emocjonalnym, związkowym, partnerskim. A zobaczmy, jaka jest rada. As pucharów, widzicie? Więc ta karta zachęca Was do tego, żebyście zadbali o swoje uczucia. Może mówić też, żebyście w pewien sposób może jeszcze zawalczyli <clears throat> o związek. Albo y, uczynili swoje uczucia najważniejszą sprawą w życiu w tej chwili. Że przecież y, ten as pucharów może Wam mówić o tym, że nie przecież samą pracą człowiek żyje. No nie? I że pomimo tego, że tutaj y, wyrywacie się do tej pracy, do tej roboty, uciekacie do tej pracy, żeby coś wspólnie tworzyć, coś robić, działać, y, żeby to przyniosło Wam jakieś, jakieś namacalne korzyści, to jednakowoż nie macie czasu dla siebie w tym tygodniu. Yy, dla siebie, dla swoich emocji, dla swoich uczuć, dla swojej rodziny być może. I dlatego te uczucia gdzieś się wypaliły.
No, no, powiem, trudny czas, trudny czas, trudny tydzień może być dla ryb. Ale tak jak mówię, zadbajcie o swoje wnętrze, zadbajcie o swoje emocje, zadbajcie o swoje odczucia. Uczyńcie te uczucia jakby mm, najważniejszymi sprawami w tym tygodniu. Na obecną chwilę najważniejszymi, bo y, może rzeczywiście, może rzeczywiście tutaj przekreślacie coś wspólnego. Takie mam odczucia. No dobrze, kochani. Krótkie czytanie. Zapraszam Was na następne filmiki. Życzę Wam oczywiście udanego tygodnia, żebyście nie borykali się z takimi przeciwnościami. <clears throat> Żeby praca była raczej nie czymś łagodzącym, dającym wytchnienie, ale prowadzącym do rzeczy skutecznych, rzetelnych, a żeby uczucia, żeby ta strona prywatna Waszego życia, ten związek Wasz, w którym jesteście, albo partner, z którym jesteście, dał Wam w tym tygodniu jak najwięcej radości. Dziękuję Wam, kochani, i do zobaczenia. Pa, pa.